No faktycznie, no, turniej mistrzowskiej rangi. Zostaliśmy plus 40 mistrzami świata, drużyna z Gdańska. Fajna zabawa, ale powiem szczerze, stresik wrócił, więc ten dreszczyk emocji, ten finał w moim wykonaniu nie był rewelacyjny dobry, ale drużyna grała kapitalnie. Powiem szczerze, że co niektóre zawodniczki tak naparzają, aż przyjemnie popatrzeć. Nie sądziłem, że kobiecy poziom będzie tak wysoki. Było na co popatrzeć. Mam nadzieję, że ta impreza, która się dzisiaj niestety kończy, będzie cyklicznie odbywała się w Pucku. Miejmy nadzieję, że powiat i miasto nasze, urząd miasta, który bardzo mocno się zaangażowały w też to, żeby te Mistrzostwa Świata w Pucku się odbyły. Dziękuję pani burmistrz, dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się i ta impreza odbyła się. Panu Krzyśkowi Malczewskiemu wielkie ukłony. Dla pana starosty oczywiście podziękowania. Miejmy nadzieję, że za rok się znowu spotkamy i będziemy walczyć dalej.